Yo, Rafi, przecież trudno nie wierzyć w nic. Zapuka niebo, czy otworzę drzwi. Życie wiarą, miłość w każdej chwili. Poświęcenie daje z siebie Ewangelii. Wierzę mocno, chodzę ścieżką pełną nieraz cierni. Pytasz, co dałem w odpowiedzi, głos brzmi dumnie. Słowa przysięgi, jak echo w ciągłym szumie. Bóg na tronie patrzy, miłując twarzą. Życie moje w jego rękach, jak na obrazie marzeń. Pytasz, co dałem w odpowiedzi, głos brzmi dumnie. Słowa przysięgi, jak echo w ciągłym szumie. Bóg na tronie patrzy, miłując twarzą. Życie moje w jego rękach, jak na obrazie marzeń. Chór śpiewa z nieba, anielskie głosy brzmią. Kroczyłem drogą jego, wiarę w sercu kryjąc. Żyłem jak chciał, miłością błyszcząc wciąż. Kim miałem być, odpowiem z duszą w płomieniach świąt. Brak nadziei, w ciemności utknąłem, jednak kroczyłem, wiarą zawołany. Kilka chwil dobrych, Bóg mi dał pocieszenie. Nawet w mroku widziałem Jego prowadzenie. Może powie, niepotrzebne były słowa. Trudno nie wierzyć, bez miłości żyć się nie da. Serce, dusza oddane Jemu całkiem. Byłem kim chciał, żyłem w Jego łasce. Chór śpiewa z nieba, anielskie głosy brzmią. Kroczyłem drogą Jego, wiarę w sercu kryjąc. Żyłem jak chciał, miłością błyszcząc wciąż. Kim miałem być, odpowiem z duszą w płomieniach świąt. Może powie, niepotrzebne były słowa. Trudno nie wierzyć, bez miłości żyć się nie da. Serce, dusza oddane Jemu całkiem. Byłem kim chciał, żyłem w Jego łasce. Chór śpiewa z nieba, anielskie głosy brzmią. Kroczyłem drogą Jego, wiarę w sercu kryjąc. Żyłem jak chciał, miłością błyszcząc wciąż. Kim miałem być, odpowiem z duszą w płomieniach świąt. Kim miałem być, odpowiem z duszą w płomieniach świąt. Kim miałem być, odpowiem z duszą w płomieniach świąt.